Z tym kwiatem życia. O co chodzi? O to chodzi, że ktoś sobie kiedyś zbudował jakąś siatkę, jakąś narrację, jakieś utkane wzorce, jakąś historię, jakąś sieć i próbują nam tą swoją wiedzę, tą swoją narrację przekazać jako nasze powstanie, naszą historię, nasze pochodzenie. Ale czy to tak naprawdę jest nasze pochodzenie? Próbują serwować nam własną, wykreowaną przeszłość i wmówić nam, że to jest również nasza przeszłość. I gdy my zaakceptujemy ich narrację, wtedy budujemy im ich wymarzoną przyszłość, bo oni nie mają sił. My jesteśmy siłą tego świata, tej ziemi. My materializujemy, nie oni. I krok po kroku, skupiając się na prawdzie, a spójrzmy na słowo prawda, prawda, czyli pradawna wiedza. Odkrywamy krok po kroku to, co próbowali nam ukryć przed nami, powiedzmy tak. Jeżeli każdy z nas odczuwa się jako odrębna świadomość, to oni osiągnęli cel. Ja proszę tutaj wszystkich w komentarzach również wejść w te pole współodczuwania i współistnienia i nie wymądrzania się, bo ja wiem lepiej, a ty mniej, bo tak w gruncie rzeczy nie jest. Ja nie wiem nic, jutro też nic nie będę wiedziała, bo wszystko się pojawia i odkrywamy cały czas. I skupiamy się właśnie na tym, <clears throat> sorry, co nas łączy. Skupmy się na współistnieniu, bo to naprawdę jest bardzo ważne. Dobra, to taki króciutki wstęp. Zygi, oddaję Tobie głos. Znaczy, jak mój głos zatrzymuję dla siebie, <laughs> tylko daję przestrzeń, żebyś Ty wymawiał słówka.
No, dziękuję Ci za <clears throat> dobry wstęp. Witam Was wszystkich, kochani. Tak, od razu jedziemy z tym do przodu. Czy to jest kwiat życia, czy śmierci? Od razu prosto z mostu ktoś takie pytanie zadał. Bardzo śmiało, do odważnych świat należy. To bardzo poważne pytanie i nie Uzurpuję sobie wyłączności na odpowiedź na to i nie jestem pewien, że dzisiaj w jakikolwiek sposób jestem jakąkolwiek odpowiedź na to dać, ale możemy się pobawić w coś takiego jak, że porozmawiamy na ten temat. Widzicie, ten kwiat życia już tu za mną jest od dłuższego czasu. Pierwszy raz z kwiatem życia spotkałem się jakieś 10 lat temu i był odkryty, o ile mi wiadomo, w jakichś jaskiniach egipskich chyba, coś takiego, czyli ten kwiat życia już Egipcjanom był bardzo dobrze znany. Mnie osobiście się ten wzór bardzo spodobał. Postanowiłem, że kiedyś sobie go zakupię. On ma oddziaływanie energetyczne jak najbardziej i nazywa się po prostu Blume des Lebens, also kwiat życia. I teraz powstaje pytanie, czy to jest faktycznie wzór na życie, czy wzór na śmierć. I pamiętam, że po jakimś czasie kupiłem sobie książkę, ona tam jest na górze, dwutomowa.
Wiele ludzi się pyta, gdzie ty w ogóle kupiłeś ten kwiat życia? Jest bardzo dużo pytań w tym kierunku.
Tak, już odpowiadam na pytanie. Widzicie, książkę kupiłem sobie Kwiat Życia od pana Drunvalo Melchizedek, dwutomowy, tam jest drugi tom. Bardzo fajna książka, opisuje tutaj krok po kroku te wszystkie kółeczka, jak powstaje, czyli całą strukturę tego kwiatu życia. Natomiast pytanie pozostaje w ten sposób. Odnośnie tego kwiatu życia, zakupiłem go u pana Jasia Taratajcio, wszyscy go znamy w międzyczasie, to jest ten pan, który właśnie ten biorezonator, który żeśmy ostatnio prezentowali, też robi, tam leży.
Poczekaj, sorry, że ci przerywam, ale jeszcze się nasuwa pytanie z komentarza. Pamiętasz, ty mówiłeś o tym światełku, które ty puszczasz i wtedy coś się dzieje.
Tak, o tej czarodziejskiej różdżce.
I też, no i właśnie gdzie to kupiłeś, też były pytania.
Tą czarodziejską różdżkę kupiłem u pana Andreasa Schauferta. To jest tutaj ten nasz zacny pan. Już patrzę, kurczę, wszędzie książki są.
Z nim też mamy planowane nagranie.
Tak, z nim też mamy planowane nagranie. On napisał taką książkę fajną.
Gesund durch Wissen, czyli zdrowie poprzez wiedzę. To jest ten pan Andreas Schaufert. Ja to u Pauliny publikowałem i wyobraźcie sobie, pewna pani zadzwoniła do niego i on zadzwonił do mnie i mi mówi: słuchajcie, jak chcecie, możemy ze sobą nagrać kilka odcinków, nie wiadomo kiedy to będziemy nagrywać i gdzie, czy u Pauliny, czy u Joasi, czy tutaj będziemy nagrywać z tobą, Dana. W zasadzie można by i tu, i tu, zobaczymy, jeszcze z nim ugadam. Chodziło o ten energetyczny wampiryzm i też z jego punktu widzenia też możemy zapytać, co on sądzi o kwiecie życia, bo naprawdę chłopak jest oczytany i wie, o czym tu gadamy. Ale wracając do kwiatu życia, zetknąłem się w tym Egipcie właśnie z tym wzorem i bardzo mi się spodobał. Fajny jest ten wzór i byli śmiałkowie, którzy go już przed Drunvalo Melchizedek rozłożyli na części pierwsze i z niego jakieś tam graniastosłupy wychodzą, czyli bardzo złożona struktura jest go, ale taki na pozór wygląda harmoniczny, tak?